Goście na czerwono ŚKPR, jednolite czarne kostiumy. I zaczynamy!
Po 4 miesiącach przerwy swoje rozgrywki wznowili piłkarze ręczni pierwszej ligi. W Świdnicy na inaugurację sezonu ŚKPR Świdnica podjął MKS Szczypiorno Kalisz. Oba zespoły bardzo dobrze się znają z poprzednich sezonów. Ostatnio spotykały się na zakończenie ubiegłych rozgrywek. Wtedy ŚKPR bronił się przed spadkiem z pierwszej ligi, natomiast zespół z Kalisza próbował dostać się do rozgrywek pierwszoligowych. W barażowym dwumeczu lepsi okazali się Świdniczanie, ale oba zespoły stoczyły bardzo wyrównane pojedynki i również teraz na inaugurację sezonu w pierwszej lidze można było spodziewać się dużych emocji. I rzeczywiście blisko pół tysiąca widzów, którzy w sobotę wybrali się na mecz do hali na osiedlu Zawiszów, było świadkami dramatycznego i bardzo zaciętego spotkania.
Druga bramka dla gości, Konrad Krupa.
Mecz wywołał zresztą wiele kontrowersji. Wszystko za sprawą sytuacji z ostatniej minuty gry. Na 15 sekund przed końcem przy stanie 23-23 przy piłce byli gracze ŚKPR-u. Piłkę otrzymał Robert Szuszkiewicz, zdecydował się na rzut. Piłka trafiła w nogę bramkarza drużyny kaliskiej i odbiła się, no właśnie, od poprzeczki czy już od siatki, od górnej części siatki będącej w bramce. Ta sytuacja wywołała mnóstwo, mnóstwo kontrowersji. Kick sędziów zabrał zwycięstwo, remis z kontrowersją w tle. Sędziowie skrzywdzili ŚKPR Świdnica. To tylko niektóre tytuły, które pojawiły się po tym spotkaniu w mediach. Sędziowie Tomasz Kądziela i Marcin Pytlik chyba jednak popełnili błąd, bo wydaje się, że piłka rzeczywiście znalazła się w bramce drużyny z Kalisza. Pamiętajmy jednak, że arbitrzy mieli na podjęcie tej decyzji ułamki sekund. Wprawdzie większość widzów znajdujących się w hali nie miała wątpliwości i wydawało im się od razu, że padła bramka, ale arbitrzy widzieli tę sytuację jednak inaczej i mimo protestów ze strony zawodników ŚKPR-u gol nie został uznany.
Mecz zakończył się remisem 23-23. W przekroju gry wynik ten chyba nie krzywdzi żadnej ze stron, a świdniczanie oprócz do sędziów mogą mieć pretensje do siebie, bo mieli wcześniej wystarczająco dużo czasu, aby rozstrzygnąć ten pojedynek na swoją korzyść.
Konrad Krupa.
Między innymi nie wykorzystali dwóch rzutów karnych, a przy stanie 23-21 mieli piłkę meczową. Prawą stroną ruszył Sebastian Gałach, ale przegrał pojedynek sam na sam z kaliskim bramkarzem. Potem goście dwukrotnie za sprawą Michała Krygowskiego doprowadzili do remisu i wynikiem 23-23 zakończyło się to spotkanie. Warto odnotować, że jeszcze po sytuacji z Robertem Szuszkiewiczem goście mieli piłkę i kilka sekund na zakończenie swojej akcji, ale Paweł Orzłowski przerwał atak rywali i goście nie zdołali już zdobyć zwycięskiej bramki. Cały mecz był bardzo wyrównany. Początek należał nieznacznie do gości. Bardzo dobrą partię rozgrywał na samym początku Konrad Krupa i po jego bramkach drużyna z Kalisza prowadziła 1-0, 2-1 i 3-2. ŚKPR po raz pierwszy wyszedł na prowadzenie w 13 minucie po trafieniu Kamila Rogaczewskiego. Po chwili wynik poprawił Szuszkiewicz i potem przewaga 1 i 3 bramek na korzyść Szarych Wilków utrzymywała się do końca pierwszej połowy. Drugą połowę lepiej rozpoczęli goście. Bardzo ładnymi rzutami popisywał się Jarosław Suski, ale jego dobry okres gry przerwała kontuzja. W 43 minucie Tomasz Klara wyprowadził MKS Kalisz na prowadzenie 18-17. Dwie minuty później wyrównał Grzegorz Rutkowski. Ten sam zawodnik zdobył również bramkę na 19-18 dla ŚKPR-u. Co ciekawe, popularny Banan, mimo iż z powodu kontuzji praktycznie nie trenował w okresie przygotowawczym, w sobotę okazał się jednym z pewniejszych punktów ofensywnych poczynań Szarych Wilków. Ale tak czy inaczej, na każdą zdobycz trzeba było solidnie zapracować. Popisową partię rozgrywali bramkarze obu ekip, ale najjaśniej błyszczał bramkarz ŚKPR-u Tomasz Wasilewicz, który w bramce świdnickiej drużyny grał pełną godzinę.
W sumie świetne, pełne dramaturgii widowisko. Do pełni zadowolenia kibiców miejscowych zabrakło tylko wygranej. Było blisko, ale w ostatecznym rozrachunku zadecydowały szalenie istotne niuanse. Między innymi ŚKPR częściej popełniały proste błędy w ataku, myląc się przy podaniach, czy po prostu gubiąc piłkę. W zespole ŚKPR po 5 bramek rzucili Grzegorz Rutkowski i Robert Szuszkiewicz, natomiast w drużynie z Kalisza najskuteczniejsi byli Krupa i Krygowski. Obaj także zdobyli po 5 goli. Za tydzień świdnicką drużynę czeka wyjazd do Ostrowa Wielkopolskiego, natomiast za 2 tygodnie do Świdnicy zawita kolejny beniaminek, AZS Łódź.